Po raz pięćdziesiąty siódmy studenci Lubelskiej Akademii Medycznej wyjechali na wakacje nie wypoczywać, tylko pracować. Tym razem do Rejowca, gdzie po raz pierwszy zorganizowano tak zwany zdrowy obóz. Do końca lipca każdy mieszkaniec Rejowca i okolic będzie mógł skorzystać z porad przyszłych lekarzy. Jakub Stefaniak.
Na tegoroczny obóz z Lublina wyjechało trzydziestu ośmiu studentów, głównie medycyny.
To są przede wszystkim członkowie studenckich kół naukowych, którzy tutaj na obozie, oprócz tego, że odbywają obowiązkową praktykę lekarską, pracując w gabinetach lekarskich i pomagając nam, lekarzom, to zbierają jeszcze materiał do swoich prac naukowych.
Do dyspozycji mieszkańców gminy Rejowiec jest dziesięć specjalistycznych gabinetów. Największym zainteresowaniem cieszą się kardiolog, stomatolog i okulista. Korzystają pacjenci.
Pojedzie się gdzieś do jakiejś poradni, to trzeba czekać tydzień, dwa, miesiące nawet. A tutaj bezpośrednio się bada.
Takie spotkania chyba są potrzebne na tej prowincji.
Korzystają też studenci.
Można połączyć przyjemne z pożytecznym, prawda, poznać najbliższy rejon, prawda, Lublina, no i spędzić miło czas z bardzo dobrymi lekarzami, specjalistami.
Jesteśmy tutaj od godziny dziewiątej do godziny trzynastej. Przyjmujemy pacjentów, pacjentów z problemami, próbujemy im pomóc, wyleczyć. Także moim zdaniem na pewno to jest dobry pomysł i świetna forma praktyk.
I co ważne, każdy może przebadać się bezpłatnie. Na wszystko pieniądze przekazała Rada Gminy Rejowiec. Z porad może jeszcze skorzystać ponad tysiąc mieszkańców.
To jest właśnie i jakby odzwierciedlenie zapotrzebowania. Potwierdza się właśnie, że niektóre gabinety już mają porejestrowane pacjentów aż do ostatniego dnia pobytu.
Ale zapisy jeszcze są prowadzone. Medyczny obóz w Rejowcu potrwa do końca lipca.